Dzień dobry. Zostały mi już tylko wspomnienia. To jest komunikat państwa. Zostały mi już tylko wspomnienia. Ale to właściwie dobrze. Oczywiście, że tak. Dlatego, że mam wspomnienia, no naturalna rzecz. Żyję. Więc zbieram doświadczenia, truizm truizmów, ale esencją państwa tego przekazu, tej energetyki jest, ja umiem z godnością i podniesioną głową wyciągnąć wnioski i iść dalej w życie. Umiem to, potrafię to zrobić. Akceptuję to, że no cóż, życie jak to życie. Raz pod górkę, raz z górki. Ale to nie jest dołujące. To nie jest taki temat, który jak sobie tylko pomyślę, od razu dostaję wysypki i mam drgawki, absolutnie. Tutaj jest taka pełna, pełna akceptacja tego, co się stało, tego, co się wydarzyło. Te następstwa są tutaj dość wyraźne. Był katalizator, był efekt, że pewne rzeczy musiały się wydarzyć, bo teraz po jakimś czasie, krótszym, dłuższym, ja widzę tego sens. Ja widzę no właśnie tę układaneczkę taką, z której się składa właściwie moje życie i te pojedyncze elementy, one z biegiem czasu, im dalej w życie, zaczynają się zlepiać, zaczynają mieć sens, zaczyna to być jakąś jednością. Tak naprawdę Państwa czytanie nie mówi o robocie do wykonania. To jest bardziej wniosek, to jest bardziej refleksja. To jest już wspomniana akceptacja. I bardzo duża doza samodzielności i wolności. Wolności od tej przeszłości, wolności od tych wszystkich wydarzeń, no, przez które trzeba było przejść, ale to już jest przeszłość. My już tutaj mówimy zdecydowanie o takim: mam na koncie to, to, to i to.
Mogę z tego skorzystać w przyszłości. To nie jest warunek, to nie jest zobligowanie się do, ale gdyby coś, no to będę wiedzieć, z czym to się je. Jakaś nowa sytuacja, kiedy to moje doświadczenie z przeszłości mi się bardzo przyda. Mam jakąś wiedzę, mam doświadczenie, jest mi z tym dobrze. Cieszę się, że to mam, bo się nauczyłem ważnych życiowych spraw. Może kiedyś wykorzystam. Ale tutaj w Państwa czytaniu jest też no, taki potencjał niewykorzystany, że trzeba by było się trochę przycisnąć, więcej z siebie dać, bo te energie, one są w człowieku. Trzeba się dostać do nich, trzeba je uwolnić, pozwolić sobie. <clears throat> Wyciągnięcie bardzo ważnych wniosków z wniosków ze związków. Bardzo dużo, te wszystkie konfrontacje, które miały miejsce. Tak jakby się panna trochę łapała jeszcze na takiej myśli, czy ja dam radę dalej iść? Czy ja mam siłę na to? Wygląda na to, że tego rodzaju myśli, tego rodzaju spostrzeżenia, tego rodzaju podejście do sprawy wynika z przyzwyczajenia. Ponieważ za długo, długo za długo był taki stan, kiedy trzeba było sobie radzić, to teraz, ponieważ są tylko refleksje, zostały mi tylko wspomnienia, ja gdzieś jakoś tak nie funkcjonuję, jakbym chciał w pełni. A to jest wyłącznie na bazie przyzwyczajenia, ponieważ no było jak było, trzeba było się zająć i nie było czasu na coś innego. Więc teraz mogę to zrobić, tylko jeszcze do mnie nie dociera, że mogę. Te siły są, ten potencjał właśnie niewykorzystany, on jest i on tutaj czeka. Tylko głowa mówi, A czy może jeszcze trzeba coś przerobić? A czy może jeszcze trzeba się czymś dodatkowo zająć? Może jeszcze trzeba jakieś wnioski kolejne wyciągnąć? Nie, panna jest już na etapie wspomnień. Nie wyciągania wniosków, tylko już wspomnień. Z całych tych swoich osobistych, prywatnych procesów. Zdecydowanie tutaj jest czas na przekierowanie swojej energetyki na działanie, na eksplorowanie. Już wejść w ten tryb zajmowania się nowymi rzeczami, bo te stare tematy już są przerobione. Tylko właśnie to przyzwyczajenie jeszcze mówi coś innego. Nie, że tam trzeba wrócić, że tam jeszcze trzeba posprawdzać. Nie trzeba. Nie trzeba, wszystko już jest kompletne. Wszystko już jest posprzątane, wyczyszczone. A potencjał czeka, żeby się nie marnował już. Skończył się rozdział, nie skończyło się życie. Jakie energie tutaj pomogą Państwu? Waga. No jest spokój, mam tylko wspomnienia. Już mnie nic nie wytrąca z równowagi. Ale to jest też już dążenie, żeby się bardziej przytulić do tej energii już spokoju. Lew. A panna pomiędzy lwem a wagą. I ryby. Bardzo dużo, to znaczy tak. Spokój jest. Mam już tylko wspomnienia. Punkt pierwszy. Punkt drugi. Energia lwa. Bardzo jej tutaj dużo. O czym mówi? Właśnie o potencjale do wykorzystania, bo tutaj są jeszcze takie elementy, które mówią, Ja nie do końca jeszcze wyciskam z siebie tyle, ile powinienem, tyle, ile bym chciał. To znaczy, mogę. Ja mogę w każdej chwili, ale jeszcze to przyzwyczajenie, że trzeba coś zrobić, że trzeba sprawdzić, robi swoje. Bardzo dużo energii lwa, tak naprawdę. Jasne, te związki człowieka wykańczały. To tutaj się przyznaję Państwu rację, bo trzeba było no, bronić swoich racji, obronić honor, obronić godność. Dużo tutaj takich zmagań, ale to jest historia, to zdecydowanie. No i jak to się mówi, wszystko dobrze się kończy, nawet bardzo. Więc gdzieś się tutaj zapomniało o tym, że się ma potencjał jeszcze do wykorzystania. Jeszcze raz, skończył się rozdział, nie skończyło się życie. Waga. Energia wagi. No właśnie, czy ten potencjał może warto byłoby wykorzystać już na odbudowę, rozwijanie swojego życia, rozwijanie pieniędzy, rozwijanie, zadbanie o zdrowie. Więc tutaj raczej już się doprowadzamy do porządku z tymi wszystkimi wspomnieniami. One są w głowie. To teraz trzeba, warto zająć się sobą, ciałem, no, odbudować co się da. Lew. Co tutaj robi lew? Energia lwa Państwu wręcz zakazuje wchodzenia w związki. Proszę bardzo ostrożnie podejść do tych słów. Nie identyfikować się na 100%, jeżeli Państwo tego nie czują, bo wiadomo, ile ludzi, tyle historii, także ostrożnie. Natomiast energia lwa mówi, jaki związek? Energia lwa mówi, panno, ty zadbaj o siebie. Ty masz tu potencjał cudowny, którego teraz nie wykorzystasz w pełni w związkach, ponieważ po związkach ty jesteś zmęczony.
Więc to jest czas dla ciebie na odpoczynek i na odbudowanie swojego życia. W tych aspektach wyżej wymienionych realizowanie, jeszcze raz, odbudowywanie siebie, wchodząc w kolejny związek, czy kolejnym związkiem, nie wyjdzie, nie uda się to. Zmęczenie jest zbyt duże, to jest czas pauzy i to jest czas tylko dla siebie. Siebie samego. Energia ryb, ryby, które stoją naprzeciwko panny. Ryby z astrologicznego punktu widzenia mówią: odpocznij, zrelaksuj się, wyśpij się wreszcie porządnie jak człowiek. Wyśpij się, najedz, odpocznij, gdzieś wyjedź. Postaw na rekreację. Zmień środowisko zdecydowanie. Jest jakaś niestabilność w środku, co wynika ze zmęczenia i jeszcze głowa mówi, jesteś przyzwyczajony do tego, żeby coś, żeby walczyć, żeby walczyć, żeby zwalczyć. Rozdział skończony, tylko właśnie głowa tutaj musi odpocząć. Dziękuję.